Dobry wieczór. Wiecie co, kiedyś to się trzeba było chociaż postarać. Kiedyś to się ci u władzy na przykład musieli postarać, żeby nam wcisnąć jakąś bajkę. Coś musieli zrobić. Jak chcieli sfałszować, nie wiem, przykładowo powiedzmy, lądowanie na Księżycu. No to tam jakieś studio było potrzebne, coś tam aktorów, kamery, światła. No wiadomo, coś trzeba było zrobić, jakieś przedsięwzięcie. I można było opowiadać różne historie, które nie miały miejsca, za pomocą wymyślonych scenografii. Teraz jest trochę łatwiej. Trochę. Powiedziałbym, że jest bardzo łatwo. Sztuczna inteligencja już tak bardzo jest zaawansowana, że tworzy filmy, które wyglądają jak prawdziwe wiadomości, wyglądają jak wywiady z ludźmi na ulicy, wyglądają naprawdę realistycznie, gdzie po samym ekranie nie da się odróżnić, czy to jest prawdziwe, czy to jest nieprawdziwe. Jak się człowiek bardzo mocno skupi, przyjrzy, wsłucha, no to wtedy jeszcze można to rozróżnić. Ale dla kogoś, kto nie wie, na co zwrócić uwagę, może się to wydawać za prawdziwe. Przerażające jest to. Przerażające jest też to, dzisiaj widziałem taki film o człowieku, który opowiada, jak znaczy na internecie, tak? Jak ma interakcję ze sztuczną inteligencją, jak tam coś z czatem GTP czy z czymś tam, pyta go o różne rzeczy i zadaje podchwytliwe pytania i myśli, że jest taki super mądry, bo zadaje pytania, na które zna odpowiedź i próbuje złapać czat GTP czy tam inną sztuczną inteligencję na jakimś błędzie, pomyłce czy wymyślaniu w historii. Tylko najgorsze w tym wszystkim jest to, że pyta czat o nieistniejące informacje, ale przedstawia to w taki sposób, jakby te informacje były prawdziwe. I bezrefleksyjnie większość ludzi w komentarzach się śmieje z tego, że jakie to śmieszne, zabawne. Akurat nie o to konkretne pytanie chodzi, tylko o inne rzeczy w tym filmie.
Ale ludzie bezrefleksyjnie wierzą w to, co tam jest powiedziane. Większość komentarzy zachwyca się tym filmem, a tylko dwa komentarze, o, jaka fajna ważka poleciała. Tylko dwa komentarze ci ludzie zadali sobie trud wpisania pytania w wyszukiwarkę i okazało się, że te informacje w ogóle są wyssane z palca. I teraz taki guru internetu, taki przewodnik, taki człowiek, który ma tam już jakąś widownię, opowiada takie rzeczy, a że wcześniej mówił prawdę, to nikt, znaczy nikt, no większość jego widzów nie zadaje sobie pytania, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda, czy po prostu łyka tą informację jako prawdziwą. To jest przerażające. I teraz wrzućmy to do wiadra razem z sztuczną inteligencją i jej możliwościami tworzenia filmów. Za chwilę pokażą nam filmy, że jest wojna, że są bombardowania, że trzeba przyjąć uchodźców. Najlepiej musimy ich przyjąć do siebie, do mieszkań, do domów, wziąć ich na swoje utrzymanie, bo oni są gdzieś tam ze wschodu, czarnoskórzy Azjaci i no nie wiem, no coś wymyślą, tak? Przedstawią nam jakieś filmy w telewizji, w internecie i nie będziemy w stanie rozróżnić. Do tego stworzą masę sztucznych stron, czy stworzą, sztuczna inteligencja to jest w stanie zrobić, jest w stanie napisać strony internetowe, strony, które będą wyglądać jak strony z wiadomościami. Będą tam prawdziwi dziennikarze, znaczy prawdziwi tylko na ekranie. Dochodzimy do momentu rozwoju cywilizacji, rozwoju ludzkości, gdzie nie będzie można wierzyć w nic. Naprawdę nic, co jest przedstawione na ekranie telewizora, telefonu, komputera czy jakiegoś innego medium w inny sposób. Wszystko, co jest wyświetlane, drukowane, będzie nie wiadomo, czy to będzie prawda, jest niesprawdzalne, nie będziemy mogli nikomu zaufać. Do tego dochodzimy w naszej cywilizacji. Dlatego nie wiem, czy rozwijanie sztucznej inteligencji i tego całego Tej całej technologii ma jeszcze jakiś sens? Czy nie powinniśmy się zatrzymać jako ludzkość i po prostu okej, dobra, osiągnęliśmy pewien stopień rozwoju, na razie jako ludzkość nie dorośliśmy do tego, aby z tego korzystać. Tak jak wiele lat temu i czas chyba zdaje mi się, że jeszcze do tej pory nie dorośliśmy do tego, aby korzystać z atomu, z umiejętności rozszczepiania atomu. Bo wszystko jest narzędziem, tak? Można tego użyć jako narzędzia, jak noża możemy użyć jako narzędzia do pokrojenia ziemniaków, a możemy użyć go do czegoś nieprzyjemnego, do obcięcia sobie palca na przykład. I tak samo może być tutaj z tą sztuczną inteligencją, z tymi wszystkimi fake newsami, z tym, że ktoś będzie chciał no tylko zarobić pieniądze, przecież to nic takiego złego. Tam parę milionów, miliardów ludzi przesiedlić w te, we w te, pokazać jakieś nieprawdziwe informacje i zrobić na tym jakiś majątek. No to przecież to nic złego. Pociąg. A może to nie jest pociąg? Coś tu wam pokazałem. Także <laughs> nie, no to akurat było prawdziwe dla mnie, a wy tego nie wiecie, więc radzę się zastanowić. Może to jest śmieszne, jak tam ktoś komuś filmik jakiś podrzuci z czymś, z psem robiącym salta na trampolinie i skaczącym do wody. Czy to prawda? Chyba nie. Widziałem taki film ostatnio też. No nie, nie wydaje mi się. I tam biją brawo i zawody sportowe. No. <laughs> Wytresowany pies. I to nie jeden, kilka. O! A tu nie będę pokazywał, bo mi YouTube wyłączy kanał. Tam lis miał obiad za płotem. Dobra. Używajcie swoich mózgów i rozróżniajcie to, co jest prawdziwe od tego, co jest sztucznie wygenerowane bądź nieprawdziwe. Jedyny sposób, w jaki będziemy mogli zweryfikować niedługo, czy coś jest prawdziwe, czy nie, to fizycznie pójść w dane miejsce, zobaczyć, dotknąć. Do tego to zmierza wszystko, że nie będziemy w stanie rozróżnić, co jest prawdą, a co jest fałszem. I kiedy parę lat temu mówiłem jednej instytucji, że nie podpiszę dokumentów elektronicznie, patrzyli na mnie jak na wariata. No jak to? Przecież to wszystko jest, ja nie muszę przyjeżdżać, ja mogę się podpisać elektronicznie. Naprawdę?
To może w ogóle ja nie muszę żyć, no. Ktoś za mnie się będzie podpisywał elektronicznie, system się za mnie podpisze elektronicznie, weźmie moje pieniądze za moją emeryturę i przekaże je, nie wiem, biednym dzieciom w Afryce, bo nie mają studni. Bo tak napisałem, przecież podpisałem elektronicznie. Przeraża mnie ta bezmyślność ludzi. Nie ta technologia. Ta bezmyślność ludzi mnie przeraża. To jest najgorsze. Dobra, ale nie będę smęcił. 10 minut już niedługo, dobrze. Życzę wszystkim miłego dnia. Jak ktoś wytrzymał, to niech da kciuka w komentarzu. Albo coś takiego. Albo jakąś emotkę w komentarzu wrzuci, to będę wiedział, że ktoś jeszcze wytrzymał to, bo to takie pieprzenie. Nie powiedziałem tego, to nie tak. Pozdrawiam.